Witam. W tym poradniku pokażę Wam, jak możecie sobie przekonwertować kod HTML do formy PHP, aby można było go wykorzystać na przykład w tak zwanym skrypcie, jak na przykład PHP Fusion. Do tego celu będzie potrzebny nam program o nazwie PHP WebPage Editor. Pobierzcie go oraz uruchomcie. Jak widzicie, ja sobie już przygotowałem dwie kopie tego kodu, na którym pokażę Wam, jak odbywa się konwersja. Teraz zaznaczcie przez siebie wybrany kod HTML. Następnie w menu edycja wybierzcie pozycję konwersja HTML strzałka PHP. Gdy to wciśniecie, zauważycie, że kod przez Was zaznaczony zmienił formę. Główna zmiana w tym kodzie to jest po prostu dodanie backslasha w lewą stronę, który spowoduje, że po wklejeniu takiego kodu wasz skrypt PHP rozpozna kod HTML. Jest to po prostu lekka modyfikacja, która umożliwia na przykład wstawienie swojego statusu gadu-gadu na wasz portal lub blog. Jeżeli chodzi o konwersję kodu HTML, to jest to wszystko. Na zakończenie chciałbym zaprosić Was na mój portal internetowy o nazwie www.nakażdytemat.waw.pl oraz na moje dwa profile internetowe, gdzie możecie obejrzeć moje poradniki wideo. Jednym z tych portali jest spryciarze.pl, nazwa profilu to flaga_m oraz kanał YouTube o nazwie flaga M1. Mam nadzieję, iż spodobał Wam się ten poradnik i że przyda Wam się ta możliwość szybkiej konwersji kodu HTML na PHP. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym poradniku. Cześć!